Rozmawiam z panią Stefanią Łazarek, gorliczanką urodzoną w Stróżówce. Proszę mi opowiedzieć, pani jest urodzona w roku
8, 6, 8, 6, 33.
przed II wojną światową. Pamięta pani swoje lata dziecinne? Jak wyglądała Stróżówka? Jak wyglądał pani dom, w którym pani mieszkała?
Dom, w którym mieszkał, to był drewniany, pod strzechą, z dużym ogrodem, z gospodarstwem, z zabudowaniami gospodarczymi. Mieszkało mi się bardzo dobrze.
Tak?
Byłam młoda, radosna, <laughs> zdrowa, że mieszkało się mi dobrze. Miałam 6 lat, jak poszłam do szkoły, do Stróżówki.
Ale to 6 lat, czyli 39 rok, tak?
W 39 miałam 6 lat, jak poszłam do szkoły. Pamiętam pierwszy dzień wojny. Akurat wyszłam ze szkoły, jak samoloty zaczęły jeździć i przyszłam do domu, a mamusia mówi, o, no to jest, zaczyna się wojna. Chodziłam do klasy czwartej, do piątej później poszłam, a ponieważ nudziłam się w szkole i wszystko już umiałam, przeszkadzałam dzieciom, kolegom, koleżankom. To przyszedł do nas do domu pan kierownik Kujawski i tak mówi: przepiszemy pani córkę do szóstej klasy, nie będzie chodzić do piątej, tylko pójdzie do szóstej. I chodziłam do szkoły, uczyłam się, o wtedy musiałam się przyłożyć do nauki. Siedziałam przy lampie naftowej, śmierdziała jak nie wiem, i uczyłam się, żebym była dobra w szkole, bo się siedziało z chłopakami, to chciało się być jak najlepszym. No to chodziłam do szkoły do siódmej klasy, a potem poszłam do szkoły do Gorlic. Skończyłam szkołę w Gorlicach i zaraz poszłam do pracy, ponieważ ja skończyłam do handlową, tak.
A jaką szkołę w Gorlicach pani? Handlową. Mhm.
Ponieważ nie dostałam się do pracy w swoim zawodzie i był taki pan kierownik szkoły, jak on się nazywał? Wójcik był jeden. Pan powiedział, że jak nie znajdziesz sobie pracy, to był nauczyciel ze szkoły, jak nie znajdziesz sobie pracy, to postaram ci się załatwić pracę w świetlicy. A ponieważ wiedzieli chyba, jaka sytuacja była w domu, że rodzice, że ojciec mój się angażował tak z podziemią, a oni byli w tym właśnie, w tym podziemiu i chyba on i dziadek Kozioł, bardzo sympatyczny człowiek, oni mi załatwili pracę w świetlicy szkolnej.
Świetlicy szkolnej, szkoły podstawowej.
Podstawowej. To była szkoła podstawowa, ta świetlica się mieściła w budynku nad mostem wiszącym. Teraz nie wiem, co tam jest, ale dawniej to o rynku, tak, to w rynku.
Pani mówi o rynku, tak?
Tam kucharką była pani sztabowa, Pracowała tam pani Kurowska, pracowała Cieślowa. Potem przeszłam do świetlicy dworcowej.
A cóż to było świetlica dworcowa?
Świetlica dworcowa to była dla młodzieży dojeżdżającej. Ci, co chodzili do szkoły, to czekali do pociągu i ta młodzież właśnie przychodziła do świetlicy.
Dobrze, czyli ta świetlica mieściła się na dworcu?
Nie, to było tam dawny budynek PZGS-u, stary budynek PZGS-u.
Czyli dzisiaj gdzie?
A teraz jest taki nowy wybudowany, tam jest sklep, a na górze są urzędy. Następny budynek był za sądem.
Tak, tak.
Taki stary budynek, taki był niski, parterowy i tam się mieściła świetlica. I tam pracowałam no, dosyć długo, bo wyszłam za mąż w 53 roku, a w 56 roku się urodziła Dorotka, to jak poszłam na urlop macierzyński, to później po urlopie macierzyńskim pracowałam jeszcze w świetlicy szkolnej, która mieściła się tu na Słowackiego, tam gdzie zytki były. Taki budynek jest właśnie, co się przechodzi na drugą stronę na bloki, jak doktor Buchmanowa. Tam takie, następny chyba budynek tam był taki duży i tam była świetlica. A później jak już nie miałam co zrobić z moją Dorotką, bo miało dziecko 20 miesięcy, a mój mąż był chory. I wtedy właśnie prosiłam o taki albo urlop bezpłatny, albo cokolwiek. I inspektor szkolny powiedział, że mi załatwią pracę w przedszkolu, że sobie wezmę dziecko.
A kto był inspektorem?
A pan doktor Słowik. A inspektorem szkolnym, to znaczy zastępcą, była pani Wójtowicz z Biecza. Bardzo sympatyczna, bardzo sympatyczna pani. I od tego czasu właśnie zaczęłam pracować w przedszkolu na Dworzysku. Przedszkole było na Dworzysku. No, tam pracowałam w tym przedszkolu, a potem jak wybudowali przedszkole, nowe przedszkole, to była Hanki Sawickiej dawniej,
Przy kinie, tak?
przy kinie, to tam mnie przenieśli. Nie chciałam tam iść do pracy, bo się przyzwyczaiłam już na Dworzysku. Tam się dobrze pracowało, atmosfera była bardzo dobra.
A kto tam pracował na dworzysku?
No, tam pracowała. Kierowniczką była pani Przybyłowicz wtedy, a pracowała pani Mila Kierojska, pani Mila, później była Kapałka, potem pracowała Zosia Kotowicz. Także tam tych osób było więcej.
A co pani robiła w przedszkolu? Była pani wychowawczynią?
No, byłam w młodszej grupie.
Aha.
No, a potem się poszłam do przedszkola, tam na Hanki Sawickiej, no i do mojej renty tam pracowałam. A potem zdrowie mi wysiadło i zaczęłam chorować.
I wiem, i do dzisiaj jest pani na emeryturze, na rencie, a przeszła pani na rentę w roku 83, chyba pani mówiła.
I na rencie jestem do dzisiejszego dnia. To znaczy przepracowałam 25 lat.
25 lat w przedszkolu.
Tak.
Mhm. Dobrze, a wróćmy może do tych najmłodszych lat.
A
Wspominała pani pierwszy dzień wojny. Wasza chata, bo to chata była, czy
to był dom drewniany pod strzechą.
dom drewniany pod strzechą. Dzisiaj to byłaby ulica jaka?
No teraz jest Łysogórska, a dawniej była Stróżówka.
Łysogórska. Czyli blisko lasu. Jak wyglądało,
Nie mam zdjęcia mojego domu, bo nie mam zdjęcia mojego domu, ale to był dom z przejściem na dwie strony. I pamiętam, że taka była sytuacja, jak był czas okupacji, jak podziemie się zorganizowało i ukrywali się, to mój brat starszy, on tam się spotykał z tymi chłopakami i nie wiem dlaczego, skąd się wzięli, skąd przychodził, jak ojciec ich tam poznał, to tego nie wiem.
może dlatego, że blisko lasu?
Może dlatego wszystkim przychodzili po prostu na noc, bo nocować, tak.
Nocować. A jak z jedzeniem?
Także to znaczy, co było w domu, a mamusia mogła zrobić, bo przecież to były ciężkie czasy.
Pewnie żeście ich częstowali? Tak.
O jedzenie było trudno, to co tam zrobiła? Czy zupę ziemniaczaną, czy na przykład jakieś placki, bo piekła, pamiętam, owsiane placki były zrobione, piekła na kuchni, do tego trochę mleka i zjedli i szli na strych spać. No.
A czy ktoś pilnował, żeby się...
To znaczy ja przede wszystkim mi kazali na polu być i być, patrzeć, czy ktoś nie idzie.
No jakby szedł, to co?
A no to miałam albo dać znać, albo szybę uderzyć śniegiem, albo przylecieć i dać znać, że ktoś leci i oni wtedy uciekali, jak byli w kuchni, jak jedli.
A przepraszam, a zdarzało się, że Niemcy przychodzili do was?
To znaczy, no przychodzili, no bo jak przyszli raz, to ktoś zgłosił, że u nas są partyzanci przechowywani, no to ktoś, nie wiem kto tam dawał znać, bo ojciec niby mówił, że on wie, ale trzeba nic nie mówić. Albo przychodzili, to ja wiedziałam, że tego jak nie, to szli od razu na strych spać, to tylko ojciec nas pierzynę ściągał i zanosił im na strych. I ściągał jeszcze drabinę, drabina była wyciągana, żeby nikt nie wyszedł, to mieli na strychu Jak wyszli, to sobie wyciągli tą drabinę, a jak schodzili na dół, to ją spuścili na dół. Tak to było. Pamiętam, jak taka sytuacja była, że przyszło dwóch gestapowców i akurat jedli, nie zdążyli ucieknąć. Jeden uciekł przez okno, a drugi wpadł do końskiego żłobu.
Ale moment, bo słuchacz może nie zrozumieć. Przyszło dwóch gestapowców, a u was było dwóch partyzantów, którzy jedli, tak?
Tak.
I?
No i wtedy właśnie jak ja uderzyłam tą szybę, to jeden zdążył ucieknąć przez okno, a drugi nie zdążył, bo dwóch się nie tego, więc żeby już na pole, bo nie wiedział, co się na polu dzieje, to wskoczył do stajni po drugiej stronie. No i z jednej strony było mieszkalne, a z drugiej strony była stajnia. Skoczył do stajni i schował się do końskiego żłobu. Jak tam wszedł, <laughs> to chyba z nerwów, proszę panią. I myśmy nie wiedzieli w ogóle. No uciekł tamten, no to uciekł, a ten drugi, za jakiś czas ojciec wychodzi, a ten wychodzi ze stajni i mówi, a gdzieś ty był? W końskim żłobie. Tak unikli, że ich nikt nie złapał, bo przecież byli rozstrzelani.
Ale wspominała pani, że pani wie, kim był ten z końskiego żłobu.
A z końskiego żłobu to był chyba pan Boczoń, bo on był najsprytniejszy.
Czyli mój ojciec. <laughs>
Tak, bo on był najsprytniejszy. A to, co go spotykałam później na ulicy, to myśmy się tylko uśmiechnęli do siebie. On się mnie tylko pytał, jak się masz? A ja mówię, dobrze. A kto był drugi, to nie wiem, bo we dwóch. A drugi raz tak było, że szukali partyzantów, byli oczywiście. Także udało się im ucieknąć, ale nas wzięli do rozstrzelania, szukali po strychu, szukali bagnetami i nas postawili, bo nie znaleźli nikogo, wiedzieli, że na pewno tu byli. To nas ustawili do rozstrzelania.
I przy chałupie?
W domu, w domu.
W domu?
Kuchnia była, <clears throat> co się gotowało. Dalej był piec do pieczenia chleba i wzdłuż tego nas ustawili. Pierwszy był ojciec, mama i my dzieci. Ja z takim, nas było pięcioro.
Ile dzieci?
To brata starszego nie było, bo uciekł, bo on był dużo starszy, Piotr. A Basia, ja i malutka Jaśka, bo Jaśka była malutka. Jasia była urodzona w 1938 roku, no to było dziecko malutkie. Ale pamiętam, no to ja się tak strasznie przestraszyłam i widziałam, że z pistoletem stoi i nas tam ustawia.
Żeby ojca nie zastrzelili, bo on był pierwszy, to się go chwyciłam za szyję i zaczęłam płakać. A on widział, że co się dzieje, tak mnie wziął za rękę, jak mnie rzucił, tam się znalazła w kuchni pod łóżkiem. A jak mnie rzucił, ja jeszcze szybciej wstałam i chwyciłam się z powrotem i zaczęłam płakać. Chciałam, żeby we mnie strzelił, a nie w ojca. Wstałam i widział, że tak płakałam strasznie, więc chyba jeden z tych gestapowców miał rodzinę i mówi, żeby do tego wziął go za rękę, tylko tak dotknął i poszli. To myśmy już nie spali całą noc. Takie sytuacje były. <clears throat> A były takie sytuacje, że przychodzili i zjedli i szli na strych spać. To myśmy pod ziemię, to znaczy te chłopaki.
Ale kto? Tak.
Ale dlaczego? Dlaczego do nas przychodzili? Może dlatego, że ja grypsy przynosiłam.
Jak pani grypsy przenosiła?
A z dołu od Cesią Krzysztoń szłyśmy razem i przynosiłyśmy, bo myśmy się przyjaźniły obydwie. Ojciec mi zrobił takie buciki drewniaki z podwójnym <laughs> spodem i w tych butach miałam takie jakieś kartki.
Tak, ale od kogo? Ojciec pani dawał?
To znaczy nie, ja dostawałam od Cesi, Cesia przychodziła do nas, a jak nie, to szłam do nich tam na dół. To był tam sklep, tam był taki dom z gankiem i tam się spotykała młodzież. Myśmy szły
Ale komu pani przekazywała te kartki?
i koło, za naszym domem, tam był taki lasek i tam przychodził taki młody chłopak, to nie przy... I w domu do tych chłopaków, którzy do nas przychodzili, to takie wiadomości im podawałam, ale co tam było, to nie wiem. Nie wiem, co tam było. W każdym bądź razie mój ojciec był bardzo odważny.
I to ojciec panią wysyłał?
Zresztą była sytuacja taka, że był już w transporcie na roboty. Moja mama poleciała do sąsiada i uprosiła, żeby poszedł, żeby załatwił, żeby ojciec nie jechał. Także go zwolnili, ale pracował obowiązkowo, proszę panią, tu gdzie teraz piekarnia jest, na Piekarskiej, tam w takim magazynie. Ludzie przywozili, jak to się mówiły dawniej, obowiązkowe dostawy, a to na kontyngent, bo to tak było dawniej. Więc on musiał te wory z tych znosić i wysypywać do tych magazynów. I dostał pylicę, rozchorował się.
Czy pamięta pani, kiedy skończyła się wojna? Czy pamięta pani te emocje, które temu towarzyszyły? Czy pamięta pani...
Ale wiem, bo była taka radość, jak wstąpili ruskie, a chodzili po domach. Proszę panią, to ja pamiętam taki dzień, jak przyszli do nas, a akurat Nieciekawa sytuacja była. Mamusia, pamiętam, że mówi, no to ruskie weszli, to jedni poszli, drudzy przyszli, nie cieszmy się. To było powiedzenie mojej mamy. Wiem, że mamusia poszła do magazynu, tam był magazyn, tam była taka jak spiżarnia. Poszła po kapustę, jak przyszły we dwóch, tak mamusia poszła po tą kapustę, to było zimą. To chwycił całą garść tej kapusty i tak jedli. Głodni chyba byli. A drugi raz pamiętam, jak przyszli, nie wiem, o co to chodziło, to chwycił kurę i tak zakręcił tylko głowę i poszli. Nie, to nie ciekawie wspominam te czasy, absolutnie nieciekawe. Bo ja taka byłam <laughs> wszystkiego ciekawa. Także nie ciekawie było, jak ruskie przyszli, nie. Nie wspominam dobrze tych czasów. Jeszcze jak potem poznałam mojego Edzia, mojego męża, bo ja pracowałam wtedy w świetlicy dworcowej, a on przyszedł na komisję poborową. I tam myśmy się poznali. W każdym bądź razie, jak ktoś zaczął opowiadać, jak był w niewoli w Rosji, 14-18 rok, Omsk, Tomsk, Krasnojarsk. Także, że był w niewoli i opowiadał te swoje spostrzeżenia i swoją pracę, to ja wiedziałam, że rzeczywiście moi rodzice mieli rację od samego początku.
Że?
To jeszcze jedni poszli, a drudzy przyszli, nie cieszmy się. Także przeszłam bardzo wiele, ale żyję i pomimo wszystkich tych operacji mojego stanu zdrowia, jakoś się trzymam i żyć.
I widzę, że jest pani zadowolona i uśmiechnięta.
I chciałabym żyć. Mam się czym cieszyć, bo rzeczywiście mam 3 córki, 3 zięciów, 8 wnuków, a 4 prawnuczki.
O, gratuluję.
Piękne dziewczyny, bardzo piękne. Także się jest czym cieszyć.
Dziękuję za opowieść.